Wstowej. Słyszysz mie? Wstowej. Pieruński pijoku. Wstowej. Sobota je na zakupy, lecymy, rozumisz to?
Ja, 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 już wstaja, ja. Zaś byda łaził, jak sobota, to do rzici byda łaził z tym wózkim obrażōny, aż wjadymy na alkoholowy, sie rozchmurza dopiyro. Jo, na razie ida robić kawa, cześć, bo mōm tego dość.
Ej, co jŏ z tobōm mōm?
Tate, tate, tato, Muti chce dzisiej jechać do Ikei.
Jadymy do Merlon Remlon.
Dzisiej sobota. Dzisiej sobota. Szyjko, szykuj sie.
Ej, widzisz mie? Tu żech jest. Weź mie, prosza, weź mie. Co z tego, że żeś wczoraj pił? <laughs> Weź mie, sznapsika sie napijesz, weź. Ino jedna flaszka. <laughs>
Bōł żeś kiedyś w Ikmei? No leko, chopie, że niy. No co ty? Jŏ mōm chałupa jak Ikmea. A jak coś potrzebuja ze sklepu abo co, to migiem do banki. Łyt! Już jestech na miejscu w oszołōmie, chopie. No normalnie, niy, jŏ szoł po tych strzałkach, niy? No i jŏ szoł po tych strzałkach z mojōm żōnōm. Ze tōm Di Mariōm, niy? No i my szli, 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 no i jŏ zaś zaszedł na tyn dział z tymi gardinami, jŏ niy wiym.
Jadymy do Ikea. W Katosach.
Potrzebujemy meble?
Niy, jŏ chca ino jeść. Jŏ chca ino jeść. Jadymy.
Mieli my kupić żyrandol o nazwie Skyrdyp. A kupiłaś ino świyczka. Ino świyczka w tyj Ikei. Po co my sam przijechali? Obróć mie! Obróć mie! Obróć mie! Obróć mie! No siemano, tukej jŏ, mały ôgōreczek kiszōny, a ôgōreczek kiszōny ôznaczŏ, że zamiast skłŏdać te meble z Ikei, to byś sie napił gorzołki. No co ty na to? No co ty na to?
No siema, siema, tutaj ta, co zawsze stoi po prawej stronie lewego, czyli lewa, prawa, no nie wiem, wszystko jedno. Słuchajcie, dzisiaj jadymy do Kauflandu z Robertem i bydymy sie malować, bo w Kauflandzie na Żymłach trzeba wyglądać. Tam proszki sōm z Niemiec, kupujemy wszystko jak leci. No, ale nie moga sie świecić, bez to sie przipudruja. Jak już sie tak pomaluja i pōjda na miynsny w Kaufla, to jestech taki glamur, krupniok, luk jak nic, dziołchy. Lewy dzisiaj nie wystympuje, dzisiaj wystympuja jŏ. <laughs> Malujcie sie, polecōm wōm. Ino do Kauflandu. Żadełko i jadymy z tym koksym, dziołszki.
Ej, Dorota!
Ja?
Dzisiej je sobota.